Akatyst, jeden z najwspanialszych hymnów ku czci Matki Bożej, wyszedł spod jego pióra, ale nie tylko. O kim mowa? Czy kiedyś zastanawiałeś się, kto stworzył właśnie Akatyst? Otóż był to Roman Hymnograf, nazywany też u nas Romanem Pieśniarzem. Zajmuje czołowe miejsce w poezji i liturgii Kościoła Wschodniego, obok świętego Efrema zmarłego w 373 roku, świętego Grzegorza z Nazjanzu w 390 roku, świętego Andrzeja z Krety, 740 rok oraz świętego Jana Damasceńskiego zmarłego w 750 roku. Jest uznawany za jednego z największych poetów Kościoła greckiego. Niestety wiadomości o nim historia przekazała nam nader skąpe, a jego krytyczny żywot opracowali boltandyści w Acta Sanctorum. Roman urodził się, to co wiemy właśnie, to to, że Roman urodził się w Emesie, dzisiejszym Homs w Syrii. I zdaje się, że był poganinem, a chrzest przyjął w wieku młodzieńczym. Poświęcił się na służbę Bożą i jako diakon pozostał w Bejrucie przy katedrze Zmartwychwstania Pańskiego. Za panowania cesarza Anastazego I, lata 491-518, przeniósł się do Konstantynopola i osiadł przy kościele Najświętszej Maryi Panny. Tu rozwinął w pełni swój talent poetycki. Roman napisał ponad 1000 kontakionów, czyli hymnów religijnych, liturgicznych na różne święta. I zachowało się z nich do naszych czasów zaledwie 85, z których jeszcze tylko 60 uznano za bezspornie autorstwa świętego Romana. Dlatego to przyznano mu zaszczytny przydomek Melodos, czyli hymnogram, albo właśnie inaczej tłumacząc pieśniarz. Współczesna krytyka przypisuje mu najpiękniejszy utwór poetycki w greckiej literaturze religijnej, napisany ku czci Najświętszej Maryi Panny, zwany Akatystem. I święty pisał również wierszowane kazania. Roman pożegnał ziemię dla nieba około roku 560 za panowania cesarza Justyniana I, który panował w latach 527-567. Pochowany został w kościele, przy którym jako diakon przez wiele lat służył Bogu. W synaksariach greckich jest wspominany 1 października. Tobie niech Pan Bóg błogosławi we wszystkich Twoich sprawach, a Ciebie, święty Romanie, proszę, abyś wyjednał nam łaskę wrażliwości na piękno, aby Bóg obdarował nas taką trochę poetycką duszą, jaką Ty miałeś, i abyśmy potrafili to piękno ująć w słowa. Niech Pan Bóg Tobie błogosławi.